Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku, jak zrobić własną modyfikację. W poprzednim odcinku pokazywałem, jak zrobić e, własny item, swój item, nowy item, e, taki, który będzie nam potrzebny do craftingu. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić własną broń, ym, oczywiście do Minecrafta, y, czyli to będzie nasza modyfikacja, y, jak zrobić broń. Dobra. Y, najpierw przejdźmy do item za pomocą Notepad plus plus. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać. Może te pomarańczowe czy żółte napisy, jak jakiś ten kolor, to może słaby, słabo widać, ale e, mam nadzieję, że wszystko dobrze będzie ładnie widać. Ok. Ogól Aha, najpierw przejdę do rzeczy, że dlaczego nie było tamtego itemu w, w tym, w Creative. Trzeba go dodać. Ja usunąłem jedną linijkę. Co się okazało, że ona jest nam potrzebna. To było Diamond, Diamonds nie. To było water. Water Diax. Mm, i, I to po prostu ja to usunąłem, a to trzeba dodać. Yy, kopiujemy to od kropka set tab to display on w nawiasie creative tabs kropka tabs minerals. Kopiujemy tą linijkę, wklejamy przed y, średnik. Ten ostatni średnik usuwamy, żeby tu nie było spacji, nie ma. Ok, więc mamy już go dodany do materials, czyli materiały do craftingu, czyli znaczy do robienia broni, czyli też złoto, żelazo i tak tam. Czyli w tamtym miejscu będziemy mieli właśnie nasz ym, item. Dobra, teraz y, przechodzimy, jak zrobić właśnie ten miecz. Ym, weźmy sobie, skopiujmy linijkę, mhm, znajdźmy sobie linijkę y, public, coś tam, coś tam, item sword y, diamond. To jest y, sześćdziesiąt, y, trzydzieści sześć, linijka trzydzieści sześć u mnie. Weźmy sobie to, zaznaczmy całe. Oczywiście skopiujmy na sam koniec, enter, schodzi nam na dół, wkleimy. Przypominam, że kopiuje się kontrol C, a wkleja kontrol V. I teraz tak, najpierw co robimy? Zmieniamy nazwy. Sword zostawiamy, dodajemy naszą nazwę miecza. W moim przypadku będzie to water, miecz wodny, czy jakoś tak. Tu zostawiamy w nawiasie nef item sword, zostawiamy to dwadzieścia, czyli to jest I D. Tam mieliśmy dwa tysiące trzynaście przy tamtym wcześniejszym przedmiocie, to tu zrobimy dwa tysiące czternaście, czyli następny. Tu zostawiamy z jakiego materiału Yy, czyli to po prostu to jest coś takiego, że yy, będzie to tak samo silne, tak samo wytrzymałe jak diamentowy mm, miecz. Jak y, uda mi się zro zrobić to, znaczy zrobić, jak uda mi się znaleźć, wykombinować, jak to się robi, żeby dodać własne właściwości do miecza, żeby był silniejszy, to wam pokażę. Jak na razie zróbmy sobie, że będzie miał po prostu inny wygląd, inny crafting, ale będzie po prostu taki sam silny. Jeśli chcemy, żeby był taki sam jak kamienny, no to tutaj mamy mm, kamienny, czyli stone na końcu, drewniany wood, żelazny iron, no i tak właśnie to będzie wyglądało. Ym, na końcu też zmieńmy sword, zmieńmy nazwę taka jak była tam, czyli w a water. Ok, yy, jeszcze nie zapisujemy, jak na razie zostawiamy, minimalizujemy. I teraz, aha, jeśli słyszycie tam jakieś hałasy z tyłu, to sorry, ale jest żużel, ja mieszkam obok stadionu, więc trochę to hałasuje. No, nie chcę zamykać okna, bo jest naprawdę gorąco i nie ma sensu zamykać okna. Ok, wejdźmy teraz, y, zróbmy swój item. Ja już mam zrobiony, więc nie będę robił itemu. Y, pokażę tylko wam go jak... A tu nie ma. Ej, ja go chyba nie zapisałem. What the fuck, nie zapisałem itemu. Dobra, to szybko zrobię mm, swój miecz. I mi do tego będzie, tak jak w wcześniejszym odcinku, terrain, czyli teksturki, teksturka, powiem teksturka, nie teksturki, tylko bo jedna teksturka mi jest potrzebna, teksturka wody. Jeśli macie jakiś inny program, w innym programie róbcie. Oczywiście jak umiecie. Jeśli nie, no to musicie sobie niestety ściągnąć Gimpa i robić mniej więcej tak, jak ja to robię. Ok, przybliżenie. Ło, trochę oddalmy. Yy, jak na razie tu sobie wkleję, przeniosę sobie tutaj tą wodę. Ok, teraz yy, kopiujemy diamentowy miecz. W moim przypadku oczywiście to będzie diamentowy. U was może być inny. Kopiujemy. Dusimy gdzieś na bok, wklejamy miecz. Jest, jest. Ym, zjeżdżamy sobie tu, jak na razie połóżmy. Może tak, jest tu jedna. Dobra, zostaw i yy, znowu odznaczmy. Ja sobie w tym momencie zaznaczam tą wodę.
Ło. Coś... Aha. Wytnij, czyli kontrol X, wycinamy, dusimy tu na bok, pyk, wklejamy. Przenosimy na nasz item. Robimy przybliżenie. Trochę będzie przypominał enchantowany miecz, ale yy, trzeba być trochę ostrożnym. Chyba sami wiecie dlaczego. Żeby nie ten, nie można tak, tak jeździć, bo jak powiedzmy o, zjedziemy i na to wjedziemy i tu nam o, tak teraz odsłoni. No to no ja w tym przypadku raz klikłem, więc od ten. A jakbyśmy przytrzymali, no to by nam wszystko od nowa byśmy musieli mazać. Wezmę na najmniejszą gumkę. Jak zwykle zawsze jakiś mały problem, żeby z tym tutaj robić. To się tak duży. Jakby nie mogło od razu zmazać, tylko tak powolutku marzę, nie wiem gdzie się to... Chyba tu. Łe, nie, tu to jeszcze dłużej. sto procent. Hmm. No dobra, no mamy taką gumkę, a nie inną. <laughs> Trzeba kupić nową. Chyba że są jakieś takie pędzle czy coś, nie wiem. Jakiś taki doda-, dodatek. <laughs> Jakiś um, taki plugin czy coś tam, nie wiem, co dodaje. Właśnie taką lepszą gumkę, że raz klikniemy, o i nie widać. Już znika nam. Albo da się to zrobić, a ja nie umiem. Jak wy umiecie, no to cieszę się bardzo. Okej. Marzymy dalej. Tak, żeby nie było żadnych pozostałości. Jakichś takich widać, takiego tu jeszcze jest. Widzicie, żeby takiego czegoś najlepiej nie było. Bo później to w Minecrafcie będzie widać. Może słabo, ale na pewno będzie widać. I to jest chyba nawet dobry pomysł na teksturkę, żeby była woda przeź-, taka bardziej przeźroczysta, ale nie wiem, czy to wypali. Żeby o taką, o taką, o taką trochę jaśniejszą bardzo zrobić, taką bardziej przeźroczystą. Nie wiem, czy to wypali, a spróbuję coś takiego zrobić, może coś uda się tak wykombinować. I tu jeszcze uciekło nam, nie zauważyłem. Okej. Trochę wygląda tak, jak mówiłem, zenchantowany mm, miecz. Tylko że on się świecić nie będzie. Teraz weźmy, zróbmy trochę do tyłu. Ło, za bardzo. Ło.
Ok, i teraz tak. Ym, musimy odmierzyć. Hmm, tu. Tak, musimy odmierzyć teraz, żeby yy, dobrze wyglądał ten miecz w Minecrafcie. Yy, jak to... No, what the fuck. To trzeba wyciąć. O, i wkleić na nowo. Ło. Nie, nie. Jest. Wziąłem na dociąg kopii. Nie, no co jest? Nie, chwila, na nowo. Nie chcę nic zrąbać. Muszę się trochę pośpieszyć, żeby filmik też nie trwał pół godziny. Mi chyba nie wejdzie nawet na kanał. Wytnij. Okej, jest. Yy, teraz, yy, tak jak mówiłem, jedziemy wyżej i przykładamy sobie do tego miecza i jedziemy mniej więcej równo na dół. Yy, ja wiem jak to, yy, tu musi się zgadzać, o, równo z tym. I odstęp to musi być chyba, tu widać trzech kratek, tu mamy raz, dwa, trzy. Są trzy kratki, są. Jest równo z tym. Tu wystaje, bo tu musi wystawać, bo ten miecz jest dłuższy. I jest wszystko C. Ok. Y, możemy odznaczyć sobie, żeby nam się nigdzie nie odsunęło. Robimy y, zoom do tyłu. Znaczy zoom, oddalenie. I teraz tak, y, liczymy, jaki to będzie właśnie kord. Raz, dwa, trzy, czyli trzeci kord. Czyli wpisujemy tam, gdzie mamy mm, linijkę. Teraz gdzie jest mój miecz? Ło. Water. Jest, nie, nie ma. Gdzie on jest? Jest, dobra. Gdzie mamy set, icon, cord. W pierwszym wpisujemy zamiast trójki, zależy co skopiowaliście, trójkę. <laughs> To był bezsens. Czwórkę marzemy i zaraz wam powiem, co wpisujemy, jeśli macie w tym samym miejscu co ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak, dziewięć wpisujemy, żeby nie było pomyłki. Dziewiątka. I miecz mamy ogólnie dodany. Zapisujemy. I teraz y, wchodzimy w Crafting Manager i robimy jak craft, żeby jak, jak skraftować właśnie ten miecz. Y, tu oczywiście też musimy skopiować. A nie. Nie, bo tu się nie robi. Y, Sword. Tu nie ma mieczy, nie, to tu nic nie robimy. Zapomniałem, zamknij mnie. Tu też zamknę, bo to ja robię, mm, próbowałem robić moda z własną, mm, z własnym mobem. Tu zapisujemy kontrol C, a najlepiej wziąć tutaj i zapisz, być pewnym, czego możemy wyjść. I teraz y, wchodzimy tam, gdzie macie y, te wszystkie pliki, czyli w moim przypadku to jest y, mod dla widzów, S R C, i S R C to wszyscy macie, S R C, Minecraft, net, y, Minecraft, S R C i tu wpisujemy, co tu było, y, R, E, C, I, P, R, Reciper, Recipes, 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 Weapons. Kopiujemy, wklejamy na pulpit, ja już to mam. Otwieramy oczywiście za pomocą Notepad plus plus. I teraz yy, tak, tu dodajemy właśnie yy, nasz przedmiot, nasz miecz. Yy, czyli tak, yy, blok. Yy, z jakiego bloku? Nie, blok, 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 aha. Tak, blok wpisujemy, tylko że u nas y, to nie jest blok, to jest item, czyli jedziemy tutaj w tą y, linijkę recept items, jedziemy kawałek dalej i gdzie pisze items kropka ingot gold, robimy przecinek za tym, spacja i wpisujemy z dużej i t m, i t m, kropka i wpisujemy naszą nazwę itemu. W moim przypadku to było W, W, A, T, R, water, um, jak się to nazywało? D i X. Czyli z tego diamentu będziemy robili nasz y, miecz. Mm, jak widzicie. I teraz y, co powstaje? Tutaj wpisujemy, co powstanie. Czyli y, jedziemy za item kropka sword gold. Robimy przecinek, spacja, piszemy i z dużej t m kropka s w o r d w a t r. W moim przypadku to jest water, w waszym nie wiem, jak to jest. Ym, tutaj ogólnie jest z, z łukami. Nie wiem, nie, nie pamiętam, co tu, ale ja pokazuję, w tym, tym to jest poradnik, jak zrobić miecz. Jak później, jak zrobić tego, mm, jak się to nazywa? Y, jak zrobić kilofy i takie różne, to zrobię w osobnym y, odcinku. Jak na razie możecie się bawić w robienie swoich broni, więc zapiszmy to. Możemy wyjść. I teraz, żeby nie zapomnieć, wchodzimy w wasz folder z plikami modyfikacyjnymi, czy jak się to tam nazywa. Wchodzimy do jars, bin, Minecraft jar otwa-, otwarza, <laughs> otwieramy za pomocą archiwizer WinRAR. Oczywiście.
Wyjdźmy z tego w G U I i naszym item z P G, P G, P N G wrzućmy sobie tutaj. OK, wrzucił nam się, z tego możemy wyjść. I teraz cofamy do folderu początkowego i wchodzimy S R C, Minecraft, net, Minecraft, S R C i kopiujemy item z Java i recepts weapons, czy jak to tam się nazywa, kopiujemy i wklejamy sobie tutaj. Nie przenosimy, żebyśmy mieli tu w razie co te pliki, żeby już ich y, co chwila nie wyciągać i nie wkładać. Ok, przejdźmy znowu do modu dla widzów. Sprawdźmy, czy wszystko jest dobrze zrobione, czyli recomplete. Tu chwilę musimy oczywiście poczekać. Zaraz nam tu ładnie pokażę, czy wszystko dobrze zrobiliśmy, czy źle. Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Więc tu jest właśnie mm, lepiej, dlatego że nie musimy wpisywać ym, receptury na crafting. Że craftingu nie musimy wpisywać, tylko wystarczy, że wpiszemy nazwę y, itemu i nazwę mm, i nazwę. O, jest wszystko dobrze, jak widzicie. Żaden error, nic. Dowolny klawisz, dobra. I co ja mówiłem? I że nie musimy wpisywać, aha, całego craftingu, tylko wystarczy, że wpiszemy nazwę przedmiotu, z którego chce, z jakiego robimy y, miecz i nazwę miecza. Miecza, no, mieczu, miecza. Teraz start client, pokażę wam, że to działa. Minecraft się ładnie uruchomił. Ja stworzyłem nowy świat płaski, najlepiej, żeby nie było żadnych y, ścin. Żeby nam nie ścinało nic. Dobra, crafting table już położyłem. Może zrobię na duży ekran. Mam nadzieję, że mi się nie będzie zacinało. No, trochę zacina. Yy, jak widzicie, nasz miecz jest dodany. <laughs> Trochę ucięło go, ale to musimy... Mm, zaraz wam pokażę co, ale dobra. Jest nasz item, jest. Jest nasz miecz, jest. To teraz przejdźmy, zobaczmy, czy crafting działa, jak się robiło. Yy, śnieżka. Yy, kilka śnieżek weźmiemy. Diamenty. Kije. I dobra, i robimy nasz diament. Udało nam się zrobić szesnaście. Pyk, miecz jest, jest. Jak widzicie, widać, teksturka jest, tylko ja, tak jak mówiłem, trochę ucięło. To znaczy, że musimy trochę teksturkę przesunąć.
I naprawdę on tak samo, jak widzicie, tak samo nam służy jak diamentowy miecz. Przywołajmy sobie może, a nie, potwory, nie, może przywołajmy sobie jakieś zwierzątko. Dwie krówki i przedstawię wam, jak atakujemy diamentowym mieczem, a jak właśnie tym naszym nowym zrobionym. Raz, dwa. Raz, dwa. Widzicie? To jest to samo. Mm, to teraz wyjdźmy z tego i przesuńmy naszą teksturkę. Czyli znowu otwieramy items przez Gimpa, czy jakiś inny program. Przybliżenie. To trzeba wyciąć, bo inaczej nie przesuniemy. Ło, znowu nie to zrobiłem. Wytnij. Kurczę, znowu nie to. Przyciski mi się, mi się mylą. Wytnij. Jest. I teraz musimy go tak dopasować, żeby... O, teraz powinno widać cały miecz. Więc zapiszmy sobie tu na bok, pyk, żeby nam się nic nie zniszczyło. Ctrl S, albo na wszelki wypadek tutaj. Ok, zapisano. Mod dla widzów. Mm. Jars, bin, Minecraft jar za pomocą archiwzer WinRAR. O, wyjdź, Guvi. Wrzucamy, ok. Wejdź. Ym, teraz cofamy do mod dla widzów. Jeszcze raz włączmy i zobaczmy, czy jest wszystko ładnie. Jak nie, no to ja już nie będę dalej ustawiał tego, żeby ten miecz stał tak ładnie, żeby było go całego widać. Po prostu wy się tym pobawcie sami, sobie to zróbcie. No teraz trochę <laughs> gorzej. Ale no popróbujcie sobie sami to przesunąć. Ja wam <laughs> już w tym nie pomogę. Ja sobie to zrobię poza odcinkiem, poza poradnikiem.
I ogólnie ja stworzę inne receptury, żeby inaczej robiło się u, u mnie ten e, miecz, ponieważ ja zrobię sobie z tego od razu poradnika również modyfikację, która będzie wam udostępniona i będziecie mogli grać na tej modyfikacji. Jak mówiłem, ja nie wiem, jak dodawać, e, żeby były nazwy w przedmiotach. Jeśli mm, uda mi się coś takiego znaleźć, z chęcią wam pokażę, podzielę się z wami tym, tą informacją. Więc ym, jeszcze szybko wam pokażę, znaczy pokażę, wy już wiecie, jak chyba pakować y, te pliki w moda, że możemy sobie już go wgrać. Wchodzimy tutaj w robw, robw, robw. Poczekajmy chwilę. Pakuje nam to w pliki Java, jar chyba, jakoś tak. Pokazywałem wam w poprzednim też odcinku, jak to wrzucić do naszego Minecrafta, więc znowu nie będę wam tego pokazywał, bo to jest bez sensu, no strata to jest czasu. Bo w tym momencie co ja już bym zrobił połowę drugiego poradnika. Ok, zapakowało nam się. Mamy tutaj ym, w R B V, R B F, R B F mamy trzy pliki, to są właśnie y, nasz item i miecz. Tu są, tu jest dodany. Dobra, więc to by było na tyle. W następnym poradniku pokażę wam, jak zrobić jedzenie, magiczne jedzenie i tego typu rzeczy. Więc do zobaczenia, do usłyszenia w następnym poradniku. Na razie.